Niekończąca się reakcja, nie jest malutki przy tym chórku. Jesteście naszymi bestiami. Cześć, z tej strony Mrożon! Mrożon! Było wiele próśb, także Young Igi feat. Bambi. Kształt miłości. Pokaż nam, co masz.
Brylanty wycięte w kształcie serca. Już się na to nie nabieram. Chciałem, żebyś była wierna. Chciałem zabrać ci coś z nieba. Teraz gwiazdy.
Okej, dobra. Dobra, stary. Czy to będzie romantyczny Young Igi? Czy to będzie romantyczny Young Igi? O mój Boże, dobra, stary, już mi się podoba, nie? Chyba. Bo ja ogólnie lubię teraz takie spokojniejsze klimaciki, stary, sobie słuchać. I w ogóle jestem fest zaskoczony, stary, z buta, że Young Igi leci sobie takim kurwa flow, takim właśnie śpiewanym wręcz, nie? On zawsze mimo wszystko był tunowiec, stary, new soul, stary nawika, fresh and clean. Yeah, wiesz, o co chodzi.
Chciałem, żebyś była wierna. Chciałem zabrać ci coś z nieba. Teraz gwiazdy na niebie są w kształcie merca.
Okej.
Za bardzo się poświęcam dla niej, dla gry. Myślę o mych spadkobiercach.
Okej.
Myślę o mych spadkobiercach, że ta płyta jest szpanerska.
Damn! Okej, czy to była zapowiedź, stary, zupełnie czegoś innego niż się spodziewałem, okej. Też, stary, poszpanuj mnie troszeczkę, wiesz co chodzi, stary, z Young Igim. Teraz jest w ogóle chyba, nie wiem, czy modne, ale tam w tle jest yeah! I chyba tam wchodzi delikatnie, powoli się wpiera to LFO i ono jest coraz bardziej, czas trwania tej zmiany w LFO jest coraz rzadszy i przez to jest takie spowalnia to LFO. Wiesz, o co chodzi? Czekaj. Kurwa, no nie umiem tego powtórzyć, stary, no.
Jest szpanerska.
To jest proste, nie? No bo to wdupcasz se, stary, LFO na głośność i to ci lata, stary, z głośnością ta fala i kurwa, i tyle, no i robi się taki efekt. A zauważyłem, stary, no gdzieś na TikToku, czy nie wiem, czy na TikToku, ale widziałem takie shorty, czy takie cozy dźwięki, czy takie uspokajające dźwięki i one właśnie były takie, właśnie z tym LFO, z tym wibrującym dźwiękiem, zmieniającą się głośnością i to ma uspokajać niby, ale nie wiem, na mnie to nigdy chyba nie działało. W każdym bądź razie zauważyłem też w jakichś takich popularnych numerach, to używa się na wokale czegoś takiego i no to fajnie siada, nie? Okej?
Kształt miłości jest jak 0, 0, 0 miejsc. Chcę się wbić na własny koncert i nie mogę przejść.
Że nie ma miejsca, stary, dla miłości.
Miłości jest jak 0, 0, 0 miejsc. Chcę się wbić na własny koncert i nie mogę przejść. Chciałbym cały świat na własność i nie mogę mieć.
Okej?
Choć wyprzedałem każdy bilet i brakuje wejść.
Brakuje wejść.
Bilet i brakuje wejść.
Wejść. Ciekawe, nie? Bo to jest takie wejście na tym a ten głos mi się zawsze z Żabsonem kojarzy, wiesz, o co chodzi. Ale fajne takie zejście, taki smaczek tutaj. Dobra, wlatuje Bambi.
I brakuje wejść.
Suki calling, robię ciągle ballin'. Patrzę na stół, stawiam tylko all in. Parę stów, stawiam na czerwone.
Okej?
Pytasz o miejsce, czekam na koronę.
Jeden trzeci rok.
Okay? Powiem tak.
Stawiam tylko all in. Parę stów, stawiam na czerwone. Pytasz o miejsce, Na koronę.
Jeden
Kurwa, nie wiem, czy nie wsłuchiwałem się nigdy aż tak, ale mam wrażenie, jakby Bambi miała naturalniejszy głos, w sensie, że tamtego tuna jest dużo mniej. I czy to na plus? Kurwa, chyba tak, nie wiem, jeszcze raz. Posłuchajmy dalej, posłuchajmy dalej.
Widziałem tylko własny pokój.
Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę, stoimy znów na
Fajnie, że sobie layerują wokale. Ja też jak miksuję sobie na przykład dwa wokale, to zawsze mnie to wkurwia, bo nie wiem, jak to panoramicznie rozdzielić, czy w ogóle rozdzielać. No, ale to wiadomo, subiektywne, nie?
Tylko własny pokój.
Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę, stoimy znów na scenie, prosicie nas o więcej.
Kiedyś pytali o pierwsze.
Okej, okej, fajne.
Stoimy znów na scenie, prosicie nas o więcej.
Taka wymianka.
Kiedyś pytali o pierwsze zdjęcie.
Jest moc.
Teraz ustawiają się w kolejce.
I nie wiem, jak ci odpowiedzieć.
Okej.
Powiedz, jak wygląda twoje szczęście. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Damn.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie.
No, to real talk. Wszystkie traki na pierwszym miejscu.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Yeah. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Yeah, yeah. Kurwa, jeszcze ten chórek. Ej, w ogóle, ja pierdolę, ale to jest fajnie pomieszany ten taki new schoolowy stary styl, mimo wszystko jest tam ten Iggy taki właśnie new wave'owy, kurwa, na tune lecący, kurwa, yeah, yeah. Bambi troszkę też, ale to wszystko jest w takim sznycie troszeczkę, kurwa, innego klimaciku, takiego właśnie bardziej śpiewanego, bardziej spokojnego, a jeszcze tu się wpierdala właśnie ta imitacja tego chóru, tego, kurwa, tłumu, stary, na koncertach i też to dodaje tego takiego nie tyle powera, co wielkości, kurwa. Zawsze takie jakieś nagrania, że dużo voxów jest i tak dalej, albo właśnie nagrania tłumu, że tłum coś śpiewa, no dodaje ci to mega, kurwa, takiego olbrzymowości, no kurwa, wiesz co chodzi, kurwa, no, objętości, no, odżywka do włosów.
Yeah. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Ej!
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Yeah.
Czekaj.
Nie czuję stresu, tylko Prada scent. Mocniej bije 808, zjadłem cały cake.
Fajne, fajnie, suchutki wokale i fajnie się wpierdala, ale chciałem powiedzieć, że wcześniej, stary, podoba mi się, jak zmiksowana jest Bambi względem tego chórku.
Na koncercie, yeah.
To chyba są wokale tylko Igiego, takie mam wrażenie.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
A takie moje traki w pierwszym miejsce. Pobawione jest w miksie, jest takie w clean, ale jednocześnie jest dość szerokie, przez co nie gubi się po tym chórze, nie? Jak jest ten chórek wielki, kurwa, potężny, no to ten wokal się nie gubi, nie jest malutki przy tym chórku i fajnie jest to zmiksowane, no podoba mi się. Tak, i zazwyczaj takie rzeczy sobie osiągasz jakimś reverbikiem, stary, jakimś, kurwa, panoramą, troszeczkę to jakoś, znaczy panoramą, no rozszerzasz troszeczkę jakimiś wtyczkami ten wokal. Reverbik dużo daje, dużo, dużo potrafi, kurwa, dać, no w szczególności jak używasz na przykład dwa reverby, albo 10, nie no, żartuję, no tyle, nie wiem, kto tyle używa.
Dla ciebie oddaję moje serce. Yeah.
Yeah, yeah.
Nie czuję stresu, tylko Prada scent. Mocniej bije 808, zjadam cały cake. Do you wanna taste? Serce bije szybciej, zwijam w bledkę Cali Haze. Potem odpalamy sesję i wbijamy razem wers po wers.
Czy to był lekki klężerek, stary?
Bije szybciej, zwijam w bledkę Cali
Co to było?
Haze. Serce bije szybciej, zwijam w bledkę Cali Haze. Potem
A może mi się wydaje, kurwa, jestem głuchy.
odpalamy sesję i wbijamy razem wers po wers. Serce na dłoni dla ludzi w pierwszym rzędzie. Nie chcę kontroli, zróbcie mi w tłumie przejście. Wali, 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 kiedy śpiewam.
Okej? Fajne, podoba mi się to, stary. Jest to coś innego, jest coś dość świeże, stary. W swojej takiej naturalności jest, kurwa, dość świeże, stary. Fajnie też, że śpiewają sobie o tym, że sobie napierdalają na koncercie, a nie znowu o tym, kurwa, hajsie pierdolonym w Mrożon, uspokój się.
Kontroli, zróbcie mi w tłumie przejście. Wali, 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 kiedy śpiewam. Zrobię ci hit, nawet jeśli będę szeptać. Jeden trzeci
Okej.
Jeden trzeci rok stałem z boku, widziałem tylko własny pokój.
Fajne.
Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę.
Wkręca się.
Stoimy znów na scenie, prosicie nas o więcej.
Kiedyś pytali o pierwsze zdjęcie, teraz
Ciekawy zabieg z tym wpierdoleniem się boksu Igiego. Więcej! No, nie spodziewałem się, stary. Jakoś tak fajnie to wybrzmiewa w tym. I hypuje, hypuje.
ustawiają się w kolejce.
I nie wiem, jak ci odpowiedzieć.
Powiedz, jak wygląda twoje szczęście. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Yeah, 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 yeah.
Jap! Jap!
Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Uhu.
Wszystkie moje traki.
Kurwa, jaka to jest, stary, zabawa tym, tą suchością i tą rozmytością, nie?
Yeah. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce.
Fajne. Serce!
Yeah, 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 yeah. To się nie kończy, nie daję odetchnąć, yeah.
To się nie kończy, stary, zapętliło się, kurwa, to się nie skończy, stary. To się nie skończy. Niekończąca się reakcja, kurwa. Rozumiesz to?
To się nie kończy, nie daję odetchnąć, yeah. Cały tłum skacze ze mną, oh, oh. Cały tłum skacze ze mną. Przecież wiesz, jestem twoją bestią. To się nie kończy, nie daję odetchnąć, yeah.
A, jesteś mocne.
Cały tłum skacze ze mną, oh, oh. Cały tłum skacze ze mną. Przecież wiesz, jestem twoją
Bestią.
Uhuhu. No i Bambi zakończyła, kurwa, tak jak on kończył jej wers, tak ona zakończyła bestia. Jesteście naszymi bestiami. Tyle ode mnie i spier...